To jest ważny moment w tych niezwykle wymagających czasach. Gdy planowaliśmy otwarcie J T E C-u, czyli Centrum Edukacji, Szkolenia, Analizy NATO-Ukraina, gdy planowaliśmy kilka tygodni temu, pewnie nikt z nas nie przypuszczał, że do tego otwarcia dojdzie w tak kluczowym momencie. Dla tego, co się dzieje na Ukrainie, dla tego, w jakim miejscu jesteśmy w dyskusji, dla nas jedynym dopuszczalnym, sprawiedliwym pokoju. Sprawiedliwym pokoju, to ma swoje ogromne znaczenie. Jak ważny jest ten moment takiego namacalnego wsparcia dla walczącej Ukrainy. Centrum Analizy Szkolenia Edukacji w Bydgoszczy, J T E C w Bydgoszczy jest jedynym namacalnym, nową instytucją, nowym ciałem w NATO, które jest stworzone z NATO i z Ukrainy. Co to oznacza? Że Ukraina jest bliżej NATO, że Ukraina jest strategicznym partnerem dla naszego sojuszu, że tworzymy instrumenty i, i tworzymy takie organizacje, które umożliwiają wymianę doświadczeń, podnoszenie swoich zdolności i umiejętności. To jest bardzo ważne, żeby pokazać, że to jest relacja dwukierunkowa. Często słyszymy o pomocy dla Ukrainy, o tej realizowanej przez państwa Zachodu, również przez Polskę. Ale bardzo warto zwrócić uwagę na to, że też możemy czerpać z doświadczeń wojny na Ukrainie. W całym obszarze zła, które jest, którym jest wojna. Wojna jest zawsze złem, zawsze jest złem. Ale w całym tym obszarze zła trzeba wydobyć to, co może przed jeszcze większym złem nas zabezpieczyć. Czyli umiejętności, które nasza armia, w tym wypadku Siły Zbrojne Rzeczypospolitej, ale tak naprawdę wszystkie armie sojusznicze mogą czerpać ze wszystkich sił i ze wszystkich stron. To jest działanie prawdziwej solidarności. J T E C jest symbolem solidarności pomiędzy NATO a Ukrainą. Ja się cieszę, że do tego otwarcia dochodzi zaraz po wizycie sekretarza obrony Stanów Zjednoczonych, który tu w Polsce zapewnił o wsparciu, zapewnił o e, tym, że Polska jest takim przykładem dla całego NATO skuteczności realizowania polityki obronnej, zwiększonych wydatków do prawie pięciu procent, inwestycji, zakupów nowego sprzętu, transformacji. Będziemy ten przykład wzmacniać i chcemy, żeby to wezwanie, które płynie z ostatniego spotkania ministrów obrony w Brukseli, które wyraził sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych, ale potwierdził w swoim podsumowaniu sekretarz generalny NATO, jest dzisiaj z nami jego zastępczyni, bardzo to doceniamy, tą obecność, jest ona dla na, na nas wyrazem wielkiego zaufania. Potwierdził, że ten głos, który Polska powtarza od dawna, Europa musi się obudzić, Europa jest w niebezpieczeństwie, Europa musi więcej wydawać na swoje bezpieczeństwo, na zbrojenia, na modernizację, na armię.
The work at J TAC will bring Ukraine closer to our alliance. It will help the alliance and Ukraine become stronger, and this will make all of us be safer. It was in the heat of the Washington summit that NATO leaders met and endorsed the creation of J TAC. It is in the cool of this Polish winter that we can see what we have achieved so far together, J TAC. This is really a one-of-a-kind entity, a unique civil military organization, the first to be jointly run by NATO and a partner nation. Here, we will learn from Ukraine, and we will learn from their first-hand experience of fighting Russian aggression. J TAC will strengthen Ukraine's security and defense sector, enhance its deterrence and defense for the long term, but it will also help Ukraine on being fully interoperable with NATO.